Przechodzimy już do tematu dzisiejszego przekazu, którym jest artykuł, albo inaczej seria artykułów, które ukazały się w znanym czasopiśmie naukowym wydawanym w Stanach Zjednoczonych Annals of Internal Medicine. Jest to seria artykułów, które są podsumowane rekomendacjami. Jest to zaznaczone czerwoną strzałką na, na przezroczu. Artykuł ukazał się pierwszego października. Clinical Guidelines, czyli wytyczne kliniczne grupy naukowców, którzy nazwali się NutriRECS Consortium. Ten cykl publikacji, który ukazał się w, w czasopiśmie, wywołał lawinę komentarzy, znane stacje informacyjne, telewizyjne, internet, portale, inne gazety, New York Times, w Polsce wiele wzmianek i komentarzy dotyczących tych artykułów. No cóż, czy, czy to wszystko jest tego warte? Będę chciał w kilku słowach powiedzieć. Wydźwięk tych artykułów mniej więcej taki, czy naukowcy są na tropie dobrych wieści. Jako dobre wieści rozumiemy w tym przypadku wiadomości, że w ogóle nic złego nie ma w tym, że będziemy jedli sobie czerwone mięso albo przetwory mięsne, czyli wysoko przetworzoną żywność mięsną. Opierając się na wynikach naszego badania, nie można stwierdzić z żadną pewnością, że jedzenie czerwonego i przetworzonego mięsa powoduje raka, cukrzycę czy choroby serca, powiedział profesor Bradley Johnson, który współprowadził badanie. Tak naprawdę Bradley Johnson jest kierownikiem tego zespołu, który, konsorcjum, które się nazwało NutriRECS. Czy tak w rzeczywistości jest i w jaki sposób ten zespół badaczy doszedł do takiego wniosku, który jest w jawnej sprzeczności z wiedzą i z wytycznymi chociażby Światowej Organizacji Zdrowia. W jaki sposób do tego doszło? Na początek kilka słów komentarza. NutriRECS jest to grupa czternastu naukowców z różnych uniwersytetów, z różnych krajów, którzy zebrali się, aby przeanalizować to zagadnienie. E, oczywiście, jak się dowiecie za chwilę, nie jest to e, pierwsza okazja, kiedy ten zespół naukowców się zebrał i e, opublikował tego typu e, rekomendacje czy swoje opinie. E, ci naukowcy są zupełnie prywatną grupą. E, nie mają oni afiliacji żadnej uczelni, żadnej organizacji międzynarodowej badającej wpływ odżywiania na zdrowie człowieka. Jest to ich prywatna inicjatywa. Jak powiedziałem, pan Bradley Johnson jest epidemiologiem z jednego z uniwersytetów w Kanadzie i przewodniczył on temu zespołowi. Trzeba powiedzieć, że rekomendacje, o których wspomniałem, nie zostały jakby wprowadzone jednogłośnie. Między tymi naukowcami były zdania odrębne. Trzech z tej grupy głosowało przeciw takiej formie publikacji, a jeden z naukowców wygłosił oficjalne zdanie odrębne, ponieważ w ogóle nie, nie został zapoznany z finalną wersją wniosków, z którą on po prostu się nie zgadza i jej wydźwięk jest szkodliwy. Jako ostatni element chciałem powiedzieć, że autorzy nie podali żadnego źródła finansowania, ale o tym jeszcze kilka słów za chwilę. Czym zatem są te artykuły? Mamy do czynienia z czterema metaanalizami i z jakby finalnym dokumentem rekomendacji. Czyli trzeba sobie powiedzieć jasno, i to jest jedna z najważniejszych rzeczy z dzisiejszego przekazu, że ci naukowcy nie dostarczyli żadnych, żadnych nowych danych, które rzucałyby światło na kwestię wpływu spożywania czerwonego mięsa albo przetworzonych produktów mięsnych na zdrowie człowieka. To, co zostało zrobione, to zebrali oni dotychczas istniejące badania i przemielili przez pewien algorytm statystyczny, o którym za chwilę powiem. Czyli pierwsza wiadomość jest taka, że te badania, które do tej pory wykonano i które były do tej pory podstawą do zakwalifikowania e, rekomendacji dotyczących ograniczenia mięsa w diecie i kancerogenności w stosunku do niektórych nowotworów występujących u człowieka, te same badania po analizie grupy NutriRECS okazały się niewystarczającymi danymi, żeby w stosunku do mięsa takie ograniczenia stosować. To bardzo, jak widzicie, ciekawa sprawa, czyli ci autorzy nie przeprowadzili żadnego nowego badania. Zadajemy sobie zatem pytanie, jeżeli oni nie przeprowadzili żadnego nowego badania, to skąd tak odbiegające od poprzednich interpretacje tych samych tak naprawdę danych? Więc ten zespół naukowców dokonał reanalizy dostępnych już danych, natomiast zrobił to w pewien określony sposób, a mianowicie zastosował określony algorytm statystyczny, który który spowodował, że wynik, wynik finalny był i wnioski finalne mogły być inne. Dlaczego tak się stało? My musimy sobie powiedzieć, jakie badania do tej pory były wykonane dotyczące wpływu spożywania mięsa i zresztą wpływu odżywiania na zdrowie człowieka. Takie badania to są przede wszystkim olbrzymie analizy epidemiologiczne, bardzo duże i bardzo długo trwające badania obserwacyjne i kohortowe. Są to badania, które obejmują bardzo duże grupy, duże populacje. Obserwacja losów tych ludzi to jest obserwacja wieloletnia. Dane są zbierane często za pomocą ankiet, kwestionariuszy. Zbieranie tych danych trwa bardzo wiele lat i nie mamy wpływu na wszystkie czynniki, w jakich ci ludzie żyją. I to jest bardzo ważne. Czyli to są badania epidemiologiczne, kohortowe, obserwacyjne. Są jeszcze inne badania, które nazywamy badaniami randomizowanymi. To będzie bardzo ważne w naszej analizie. Badania randomizowane to są badania, które stosujemy przede wszystkim, jeżeli chcemy ocenić skuteczność na przykład leków. Mamy pojedyncze leki, na przykład porównujemy lek A z lekiem B, albo porównujemy lek A na przykład z placebo. Możemy porównać na przykład działanie leku obniżającego cholesterol z pacjentami, którzy tego leku nie przyjmują. Czyli możemy odpowiednio wybrać dwie grupy, pacjenta A rozlosować do przyjmowania leku obniżającego cholesterol, pacjenta B na przykład do, e, po prostu pacjent B nie będzie tego leku przyjmował i te grupy różnią się tylko jedną zmienną. Oczywiście w przypadku nauk o odżywianiu, w przypadku analizowania stylu życia y, społeczeństw, dużych grup ludzi i występowania określonych chorób w długoterminowej obserwacji nie są możliwe, nie jest możliwe zastosowanie badań randomizowanych. Nie jesteśmy w stanie powodować, że przez wiele lat dwie grupy ludzi będą się różniły tylko jedną zmienną. Po prostu takie założenie jest nonsensem. Nie da się takiego założenia w praktyce zrealizować. Co więcej, nawet badania, które dostarczyły wniosków o szkodliwości palenia papierosów, to nigdy nie były badania randomizowane, a pomimo tego my, no, większość z nas prawdopodobnie jest przekonana, że systematyczne palenie papierosów jednak ma negatywny wpływ na nasze zdrowie i nikt nie wymaga od nas tego, abyśmy nagle Wzięli grupę załóżmy stu czy tysiąca osób i pięciuset z nim kazali palić papierosy, a, dru- a drugich pięćset rozlosowali do broń Boże nie palenia papierosów. I tym nakazujemy, a tym zabraniamy. Takich badań po prostu nie wolno wykonywać i one byłyby, jeżeli to badanie miałoby trwać piętnaście dwadzieścia lat, niemożliwe do przeprowadzenia w praktyce. Czyli wniosek jest taki, że musimy dobierać odpowiednie metody i narzędzia badawcze do celów, jakie chcemy zrealizować. Co zrobili naukowcy z grupy NutriRECS? Zastosowali system GRADE. System GRADE jest to, jest to taki algorytm punktowania wartości danych naukowych, wykonanych badań naukowych, gdzie zbieramy na przykład dwadzieścia badań i na przykład dwadzieścia badań wykonanych na leku obniżającym cholesterol, w których piętnaście badań to były badania randomizowane, a pięć badań to były badania na przykład obserwacyjne. I system GRADE zakłada, że każda zmienna z badań randomizowanych jest więcej warta niż zmienna, która wynika z badań obserwacyjnych, kohortowych czy epidemiologicznych. Czyli system GRADE uważa za bardziej cenne informacje z badań randomizowanych. Żeby wyrównać jakby ilość danych i ich wartość, stosuje się po prostu wycenę tych danych z badań randomizowanych i obserwacyjnych. I wszystko na pozór wygląda dobrze, pod warunkiem, że dotyczy badań lekowych. W przypadku takich badań, zastosowania takiego systemu w badaniach, naukach o odżywianiu się, gdzie nie ma badań randomizowanych na ten temat, zastosowanie systemu GRADE, który był dedykowany badaniom, badaniom lekowym, po prostu jest nonsensem i mija się z celem. Niemniej jednak z jakichś powodów grupa NutriRECS zastosowała system GRADE do oceny wszystkich badań oceniających szkodliwość albo wpływ inaczej spożywania mięsa na zdrowie człowieka. Oczywiście wynik jest taki, że ten system jakby dewaluuje dane z badań obserwacyjnych, czyli to, co wydawało nam się silnymi dowodowa-, do-, dowodami, po przemieleniu poprzez system GRADE okazało się, że tymi silnymi dowodami nie jest. Podsumujmy. Mamy te same dane, które zbierano przez kilkadziesiąt lat.
Te same dane, które były podstawą do formowania bardzo wielu stanowisk, wytycznych i ostrzeżeń, na przykład W H O, ale po zastosowaniu innego algorytmu wyceny istotności danych statystycznych dla, dla grupy NutriRECS te dane okazały się niezbyt przekonywujące i wnioski tej grupy są takie, że właściwie nie powinniśmy się bać spożywania mięsa. Jeżeli natomiast przejrzelibyśmy te wszystkie metaanalizy, które zostały opublikowane pierwszego października, okazuje się, że w treści tych metaanaliz ciągle są dane statystyczne z tych wszystkich badań, które do tej pory zostały wykonane. I co możemy tam wyczytać? Możemy wyczytać, że jeżeli redukujemy spożycie mięsa czerwonego i przetworów mięsnych, to redukujemy śmiertelność ogólną o trzynaście procent, redukujemy śmiertelność kardiologiczną o czternaście procent, redukujemy śmiertelność z powodu nowotworów o jedenaście procent i również redukujemy szansę zachorowania na cukrzycę o dwadzieścia pięć procent. Z tym, że w tych wszystkich artykułach i doniesieniach prasowych, które są bardzo chwytliwe medialnie, tego wszystkiego prawdopodobnie nie zobaczycie, bo tytuły świecą tym, że mięso wraca na nasze talerze, a nikt nie wymienia tych danych, które w tych artykułach rzeczywiście cały czas są. Jaki jest wydźwięk tej całej e, trudnej e, dla większości e, czytelników do zinterpretowania sytuacji? Wydźwięk jest taki, że cały świat naukowy, jak niektórzy to określili, dawno nie był tak zjednoczony w krytykowaniu tych doniesień, jak stało się to w tym przypadku. Takie stowarzyszenie, które nazywa się True Health Initiative, stowarzysza czterystu lekarzy i badaczy ze Stanów Zjednoczonych, apelowało pan doktor Katz, który dostał możliwość przeczytania tych artykułów przed oficjalnym opublikowaniem, apelował o wycofanie wniosków z, od, z publikacji, które miałyby się w tej formie ukazać, ale odmówiono mu. To stowarzyszenie wystosowało bardzo ostry i, i wyraźny w, swe, w swym wydźwięku komentarz, zarzucając manipulację danymi. Podobnie, podobnie taki, taki komentarz wystosował profesor Frank Hu, który jest szefem Departamentu Nauk o Żywieniu Uniwersytetu Harvardzkiego.
Bardzo <laughs> dobitny w swojej formie jest komentarz pana profesora Willetta, który był przez ponad dwadzieścia lat szefem katedry epidemiologii i nauk o żywieniu również Harvardzkiej Szkoły Medycznej. On po prostu napisał, że te publikacje i płynące z nich wnioski stanowią najbardziej skandaliczne nadużycie interpretacji danych, jakie kiedykolwiek widział. Wydaje mi się, że to bardzo dosadne określenie, jakby, które pokazuje, jak, jak on interpretuje opublikowane dane albo interpretację tych danych. Kolejną organizacją, którą osobiście bardzo szanuję, jest Physicians Committee for Responsible Medicine. Jest to organizacja, którą od wielu lat kieruje doktor Neal Barnard. I ta organizacja oczywiście na swojej stronie, blogu, podcaście skomentowała te doniesienia jako manipulację danymi. Natomiast aby przeciwdziałać szerzeniu się dezinformacji, uruchomili taką akcję hashtag Cancer Causing Clickbait. Jest to akcja, która właśnie ma informować ludzi o tym, że te doniesienia opublikowane pierwszego października są po prostu manipulacją i nie powinni się sugerować doniesieniami prasowymi, które powielają rekomendacje z tych artykułów. Co więcej, ta organizacja wystosowała oficjalny, oficjalną petycję do Federalnej Komisji Handlu Stanów Zjednoczonych po to, aby Federalna Komisja Handlu zablokowała przekaz reklamowy wiążący się z wnioskami tych artykułów, tak aby nie można było się nim posługiwać, ponieważ, ponieważ lekarze uważają, że jest on szkodliwy zdrowotnie dla populacji, ponieważ będzie zmieniał preferencje żywieniowe klientów. To trzeba powiedzieć, kiedyś już taka sytuacja się udała tej organizacji i Federalna Komisja Handlu na przykład zablokowała przekaz dotyczący reklamowania posiłków nabiałowych jako posiłków, które mogą przyczynić się do redukcji wagi ciała klientów i ludzi, którzy mieli spożywać trzy posiłki dziennie składające się z produktów nabiałowych. Problem polega na tym, że od czasu złożenia takiego wniosku do Federalnej Komisji Handlu do jego uwzględnienia i wyegzekwowania mija około dwóch lat. Przez dwa lata nikt nie zabroni powielać informacji, które, które są pochodną arty-, artykułu pierwszego października.
Chciałem teraz Was wszystkich zapoznać z pewną osią czasu, ponieważ artykuły z pierwszego października nie są pierwszymi, które zostały przez ten zespół naukowców opublikowane, więc chciałem Wam zaproponować pewną po, po podróż w czasie i zobaczmy, co ten zespół naukowców do tej pory opublikował. W dwa tysiące czternastym roku ukazał się cykl artykułów, który, którego ukoronowaniem była pierwsza okładka tygodnika Time, na którym był artykuł i był rysunek z napisem Butter is back, czyli masło powraca. I to właśnie pochodne tej serii na artykułów po dwóch latach były jakby zablokowane przez Federalną Komisję Handlu. Zgadnijcie, kto przewodniczył zespołowi autorów tego cyklu? Bradley Johnson, którego znamy właśnie z artykułów pierwszego października. Co się, co się dzieje dalej? Dzieje się to, że w dwa tysiące piętnastym roku co pięć lat w Stanach Zjednoczonych publikowane jest uaktualnienie wytycznych dietetycznych na najbliższe pięć lat dla całych Stanów Zjednoczonych. Jest publikowane przez Amerykańskie Towarzystwo Dietetyczne, które nazywa się U S D A. Czyli można powiedzieć, że na rok przed uaktualnieniem wytycznych ukazuje się seria artykułów, która ma postawić masło i produkty nabiałowe w dobrym świetle. No to idziemy w takim razie dalej. W dwa tysiące szesnastym roku ukazał, ukazały się artykuły, które krytykują ograniczenia w planach dietetycznych, ograniczenia i rekomendacje towarzystw dietetycznych dotyczące spożycia cukrów prostych w diecie. I oczywiście ukazują się analizy autorstwa zespołu naukowego, którego już oczywiście, które oczywiście już znamy. Kto był przewodniczącym tego, tego zespołu naukowego? Nikt inny jak Bradley Johnson, ten sam, który, który dwa lata wcześniej pisał o tym, że masło powraca. Natomiast w tym przypadku jakby jasno zostało określone finansowanie. Ten zespół naukowców w dwa tysiące piętnastym roku dostał grant na badanie tego typu zależności, czy rzeczywiście cukier szkodzi, i, i to badanie zostało, te, ten grant został wystosowany przez Life Science Institute, bardzo ładnie nazywającą się instytucję, natomiast członkami tej instytucji są przedstawiciele koncernów Coca-Cola, McDonald's, PepsiCo, koncernu Cargill, to jest największy w Stanach Zjednoczonych producent wołowiny, oraz kilku firm farmaceutycznych i oczywiście przedstawicieli rolników i przemysłu przetwórczego.
Czyli jakby sponsorami <laughs> tej, tych analiz byli tak naprawdę producenci i przetwórcy, którzy na rynek tak naprawdę zalewają rynek produktami dosładzanymi. No i minęły trzy lata, mamy dwa tysiące dziewiętnasty rok, mamy pierwszego października. Ten sam zespół naukowców pod przewodnictwem znowu Bradley'a Johnsona publikuje materiał dotyczący jakby podważający i inaczej interpretujący te same dane, które do tej pory mieliśmy na temat wpływu mięsa na nasze, nasze zdrowie. Czyli mamy tego samego kierownika, który stoi za wszystkimi trzema cyklami publikacji. Mamy podobny skład naukowców. Redaktorzy New York Timesa w ostatnim tygodniu zapytali właśnie pana Bradley'a Johnsona, czy skąd, skąd jest finansowanie tego cyklu artykułów. Powiedział, że nie było obecnie takiego finansowania, natomiast o grancie z dwa tysiące piętnastego roku nie musiał informować nikogo przy tej okazji, ponieważ okres ujawniania finansowania to jest okres na trzy lata wstecz, a dwa tysiące piętnasty rok to już jest, jakby nie jest objęty te, tą klauzulą trzech lat wstecz. Zupełnie przypadkiem należy się, należy sobie powiedzieć, że właśnie w przyszłym roku planowane jest kolejne uaktualnienie wytycznych dietetycznych Amerykańskiego Towarzystwa Dietetycznego. I tak samo dwa tysiące czternasty rok masło powraca, dwa tysiące piętnasty uaktualnienie wytycznych, teraz dwa tysiące dziewiętnasty rok mięso powraca. Za rok eksperci Amerykańskiego Towarzystwa Dietetycznego wydadzą oficjalny dokument, który ma wpływ na wytycz-, stanowi wytyczne dla szkół, stołówek, restauracji, dla prowiantowania Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych i dokument, na który będą przez najbliższe pięć lat wszyscy e, naukowcy i wszyscy e, odpowiedzialni za żywienie e, społeczeństwa amerykańskiego będą się powoływali. Czy widzicie jakiś powtarzający się wzór e, tych wszystkich publikacji? Ja, ja rzeczywiście takie, taką prawidłowość dostrzegam. I to może podsumujmy, na czym stoimy. Mamy artykuły z pierwszego października, ale chciałem przypomnieć oficjalne stanowiska, które do tej pory większość z nas znała. Oficjalne stanowisko z dwa tysiące piętnastego roku Światowej Organizacji Zdrowia określa przetworzone produkty mięsne jako karcynogen pierwszej klasy Przynajmniej dla raka okrężnicy i, od, i odbytnicy. Jest to bardzo silna, silny związek przyczynowo-skutkowy, aby można było jakikolwiek składnik naszej diety określić jako kancerogen pierwszej klasy. Czyli podobnie jak na przykład palenie tytoniu. American Medical Association wystosowało na przykład rekomendację dla szpitala w Stanach Zjednoczonych e, dotyczącą wycofania wszystkich przetworzonych produktów mięsnych z, ze szpitalnych jadłospisów. W Nowym Jorku, to publikowaliśmy na Turnfit w ostatnim tygodniu, pojawiła się uchwała Rady Miejskiej wycofująca mięsa, czerwone mięsa i produkty przetworzone mięsne z, z jadłospisów w szkołach publicznych objętych jurysdykcją Rady Miejskiej w Nowym Jorku. Tymczasem, tymczasem pierwszego października dostajemy troszeczkę cios w plecy. Podsumowując, ja chciałem przypomnieć taki cytat jednego z szefów działu marketingu olbrzymiego koncernu tytoniowego i cytat ten pochodzi z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, gdzie już wiadomo było, że zgromadzona została dość duża ilość danych z badań świadcząca o tym, że palenie tytoniu szkodzi, powoduje raka, zwiększa ryzyko zawału, udaru i tych wszystkich kłopotów zdrowotnych. Jednak on wtedy powiedział bardzo ważną rzecz, że najważniejsze jest, żeby podsycać wątpliwość. I taka jest również moja optyka patrzenia na to, co się wydarzyło pierwszego października i te artykuły i wnioski. Najważniejsze jest, żeby ludziom podsycać wątpliwość. Ja jestem przekonany, znam dowody dotyczące wpływu spożycia mięsa, ale tak naprawdę dziewięćdziesiąt kilka procent ludzi czeka na dobre wiadomości, w cudzysłowie, że mięso wcale nie jest takie szkodliwe i potrzebuje, potrzebuje takiego medialnego doniesienia, żeby móc robić dokładnie to, co robili do tej pory. Jest to, jest to moim zdaniem bardzo nieetyczne i mało moralne, ponieważ wpływ takich doniesień w skali jakby zdrowia populacji, nie tylko Stanów Zjednoczonych, bo te wiadomości rozchodzą się aktualnie globalnie w ciągu minut i sekund, ten wpływ jest olbrzymi. Chciałbym przypomnieć jeszcze o promocji na koniec i podsumowując, chciałbym Was utrzymać w tym, że jednak patrzmy na to wszystko obiektywnie i szukajmy obiektywnych źródeł wiedzy. Jeżeli uważacie, że ktoś będzie zainteresowany taką, jak teraz przedstawiłem, interpretacją tych doniesień naukowych, to udostępniajcie materiał z Turnfit. On będzie również dostępny na naszej stronie w postaci nagrania z dzisiejszego webinaru.
I mam nadzieję, że będziecie kontynuowali swoją własną edukację i swoją zmianę i optymalizację stylu życia, tak aby, abyście byli zdrowi, szczęśliwi i nie będziecie się dawali nabrać takim manipulacjom, jakich jesteśmy świadkami, nawet jeżeli ukazują się w szanowanych czasopismach medycznych i są podpisane jakby naukowymi nazwiskami, to jak widzicie olbrzymie zamieszanie i olbrzymi protest całego środowiska naukowego na publikację z pierwszego października. Cóż tu dużo powiedzieć, no, nikt prawdopodobnie tutaj nie bierze jeńców, jest to olbrzymi rynek, wszyscy kupujemy jedzenie, wszyscy musimy jeść, jesteśmy klientami i prawdopodobnie tak nas się traktuje, patrząc na, na wydźwięk tych doniesień z pierwszego października. Ja Wam wszystkim serdecznie dziękuję. Dzisiaj chyba nic się nie ścinało. Powiedzcie mi albo skomentujcie, czy, czy była dobra jakość tego przekazu. Jeżeli będziecie zainteresowani, to będziemy takie przekazy dalej dla Was tworzyli, jeżeli to w ogóle jest interesujące. Także zostawcie swoje komentarze. Ja Wam bardzo dziękuję i pozdrawiam. Cześć, do następnego razu.